Chodząc po lesie możemy na pierwszy rzut oka określić, jakiego rodzaju siedliskiem mamy do czynienia. To właśnie jest klasyczny przykład układu siedliskowego, przekroju glebowego, typowego dla zbiorowisk zwanych grądami. Są to jedne z najbardziej żyznych układów, które występują w lasach.
Lasy grądowe występują na szczególnie żyznych glebach, glebach brunatnych, czasem płowych lub rdzawych. Gleby te były pożądane przez rolników, dlatego wiele grądów zostało wyciętych, aby na ich miejscu mogły powstać pola, sady, czasem łąki. Gleby brunatne dlatego są takie żyzne, że wzbogacane są w próchnicę pochodzącą z liści i innych szczątków roślinnych, które widzimy tutaj bardzo hojnie pokrywają ziemię. Za pomocą różnych mikroorganizmów i organizmów glebowych te liście, te patyczki, te szczątki zostaną przetworzone w bardzo żyzną warstwę próchniczną i właśnie ta warstwa próchniczna decyduje o tym, że gleby te są urodzajne i chętnie wykorzystywane w dawnych czasach, bo dzisiaj to nie jest takie proste, przez rolników.
W siedliskach tego typu obieg materii jest bardzo szybki. Praktycznie próchnicy nadkładowej, która powinna występować w tym miejscu, nie ma, dlatego że cały opad ściółki w okresie jednego sezonu wegetacyjnego rozkłada się. Glina, z której zbudowana jest ta gleba, jest z wierzchu spiaszczona do głębokości gdzieś pół metra, a później już jako skała macierzysta występuje bardzo głęboko. Żyzność tej gleby bierze się głównie z tego, że w skale macierzystej, która jest gliną, występują węglany wapnia, czyli związki, które powodują to, że składniki występujące w glebie są łatwo przyswajalne dla roślin. Rośliny występujące w tym siedlisku korzystają głównie z trzech z pierwszych warstw, czyli z warstwy próchnicznej, z warstwy przemytej gliny i z poziomu, w którym kumulują się substancje ilaste. Skała macierzysta jest z reguły już poza zasięgiem korzeni drzew i roślin runa, z uwagi, głównie dlatego, że już tam nawet nie ma potrzeby, żeby te korzenie sięgały, gdyż w tych pierwszych warstwach znajdują wszystkie substancje pokarmowe potrzebne im do życia.
Lasy grądowe, takie między innymi jak tutaj widzimy wokół nas, są rzadkie ze względu właśnie na to, że ich siedliska zostały wykorzystane przez człowieka w innym celu. Gdyby nagle ludzie zniknęli z naszej planety, to w wielu miejscach, gdzie w chwili obecnej są sady i pola, mielibyśmy znowu za jakieś 300 lat na przykład takie właśnie lasy grądowe. Za mną zwarty gąszcz różnych krzewów i młodych drzew. Wśród nich jest leszczyna, młode lipy, graby, dęby, kruszyna. One wszystkie razem tworzą nieprzebyty gąszcz. Obecność tak bujnego podszytu, jak tutaj widzimy, świadczy o tym, że tutaj odbywa się właśnie poważny wyścig. Te wszystkie rośliny, które wyglądają na takie senne, ospałe w tym jesiennym świetle, tak naprawdę walczą o przetrwanie, walczą o dostęp do światła. I gdybyśmy tu przyszli za 100 lat i oczywiście w założeniu, że leśnicy nie zrobią tutaj tego, co pewnie zrobią wkrótce, czyli zabiorą te największe drzewa, pozwalając rosnąć kolejnemu pokoleniu, to zobaczylibyśmy, że nieliczne z tych drzew czy krzewów przetrwały, ich miejsce zajęłyby nieliczne osobniki, którym udałoby się przebić przez tą warstwę podszytu i osiągnąć sukces. Drzew dużych, dojrzałych, dorosłych, szczególnie wysokich jest tutaj bardzo niewiele i stanowią one właśnie ostatnie egzemplarze drzew, które przetrwały tę walkę ze swoim pokoleniem. Wśród najwyższych drzew w grądzie dominują dęby. Dęby bezszypułkowe, ale także lipy, klony, klony jawory, klony zwyczajne. Graby, które są podstawowym drzewem w grądzie, najczęściej występują w drugiej warstwie. Nigdy nie dorastają do takich wysokości jak dęby czy lipy. Ale pamiętać trzeba, że nie ma grądu bez graba. Grab to jest podstawa i główna definiująca roślina w grądzie.
Jesteśmy w zupełnie innym lesie niż przed chwilą, a jednak to jest ciągle grąd. Widzimy taki stan grądu, w którym ten, który odwiedziliśmy poprzednio, będzie za około 100 lat. Widzimy tutaj dorosłe, dojrzałe drzewa, nie widzimy podszytu, możemy za to bardzo się dobrze rozejrzeć po całej okolicy, ponieważ nic nie zagradza nam możliwości spojrzenia. Natomiast tak jak i w tamtym grądzie, w runie praktycznie nie ma w tej chwili roślinności. Jest jesień i runo już dawno śpi zimowym snem od przynajmniej wczesnego lata. O tym grądzie możemy powiedzieć, że jest to na pewno drzewostan dojrzały, drzewostan, który już osiągnął stan klimaksu. Klimaks to taki stan zbiorowiska leśnego, w którym nie zachodzi już ewolucja. To jest już ten stan, do którego osiągnięcia dążą wszystkie ekosystemy leśne. Teraz będziemy obserwować przez najbliższe 200 albo 300 lat, jak ten drzewostan starzeje się, jak zjawiają się tutaj nowe gatunki grzybów, porostów, mchów, które opanowują dojrzałe drzewa i przygotowują je praktycznie do śmierci. Śmierć drzewa jest tak naprawdę dopiero połową jego życia, ponieważ kiedy drzewo umiera, czyli nie widzimy, żeby miało liście, kora powoli zaczyna odpadać, tak naprawdę drzewa wtedy stają się królestwami życia, ponieważ na ich powierzchni, w ich wnętrzu mogą rozwijać się organizmy, które nie mogłyby funkcjonować, gdyby te drzewa były żywe. Na jednym martwym dębie może żyć ponad 600 gatunków różnych organizmów. Wśród głównych gatunków lasotwórczych w grądzie wymienić należy dęby szypułkowe. Ale tutaj widzimy zupełnie inny gatunek dębu, jest to dąb czerwony. Dąb czerwony jest gatunkiem obcym w naszej polskiej florze, jest gatunkiem wprowadzonym przez leśników z Ameryki Północnej. Można więc powiedzieć, że gatunek ten jest tutaj z innej bajki. I rzeczywiście trzeba podkreślić, że jego obecność tutaj jest tak zwanym artefaktem, czyli jest spowodowany działalnością człowieka.
Czy to jest dobre, czy to jest złe, można to rozważać na wiele sposobów. Dąb czerwony na przykład licznie owocuje, obficie każdego roku, dostarcza bardzo dużo żołędzi. Jak się rozejrzeć tutaj, to widzimy tych żołędzi całkiem sporo. One różnią się kształtem od żołędzi dębu szypułkowego, są bardziej masywne, bardziej okrągłe, mają inne czapeczki, inaczej są umieszczone na szypułkach. Są bardzo smaczne, obfite i takie zwierzęta jak sójki, wiewiórki, dziki bardzo chętnie witają taką obfitość żołędzi każdej jesieni. Liście dębu czerwonego różnią się od liści naszych rodzimych dębów, dębu szypułkowego, dębu bezszypułkowego. Są bardziej skórzaste, są twardsze, są trudniejsze do przetrawienia dla naszych organizmów glebowych, dla dżdżownic, dla mikroorganizmów glebowych. Dżdżownice, które próbują odżywiać się tego typu szczątkami roślinnymi, chorują, umierają. Dla nich to jest po prostu trudne do strawienia. Ze względu na swoją skórzastość, twardość, trudność przetrawienia dla organizmów glebowych, dłużej zamieniają się w warstwę próchniczną, w związku z tym ta materia organiczna dłużej pozostaje poza obiegiem materii w przyrodzie, co dla takich siedlisk jak żyzne siedliska grądowe jest nie bez znaczenia. Ta materia, która powinna służyć kolejnym pokoleniom roślin, w chwili obecnej jest zupełnie nie do użytku, jest zamknięta w banku, można powiedzieć, nie do użycia dla organizmów i dla roślin. Jest bardzo poważny problem, jeśli chodzi o cykl obiegu pierwiastków w przyrodzie, w lesie. Kolejnym problemem jest fakt, że każda roślina, między innymi drzewa, wydzielają pewne substancje poprzez korzenie. To, co wydzielają dęby czerwone, zupełnie różni się od tego, co wydzielają do gleby dęby szypułkowy, bezszypułkowy. W związku z tym jest to kolejna bariera trudna do przebycia dla organizmów glebowych, dla których te substancje są toksyczne, trudne do strawienia.